Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na wystawie Siła i kruchość. To jedna z trzech wystaw, które realizujemy w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu. To wystawa zrealizowana w ramach projektu Ceramika Fest, który wraz z ośrodkiem realizuje Myślenickie Towarzystwo Kultury i Sportu. Projekt jest realizowany dzięki wsparciu finansowemu Województwa Małopolskiego i w jego ramach mieliśmy okazję już uczestniczyć w warsztatach, tych dla najmłodszych i dla nieco starszych adeptów ceramiki, a teraz mamy do zobaczenia niezwykłą wystawę. Wystawę niezwykłą, dlatego że gościmy 13 absolwentów i studentów Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, pracowni ceramiki. Wystawę niezwykłą, bo mamy tutaj obiekty całkiem świeże, takie, które dopiero Państwo jako pierwsi widzowie będziecie mogli zobaczyć. Między innymi gościmy dyplom, który właściwie tydzień temu został obroniony w murach Akademii. W związku z czym jest nam szalenie miło, że w tym bardzo trudnym, pandemicznym czasie nasza współpraca z Akademią Sztuk Pięknych wygląda tak dobrze. Między innymi gościmy pracę osób, które zajmują się kształceniem w pracowni ceramiki, czyli Magdy Cisło i Michała Dziekana. Siła i kruchość to tytuł tej niezwykłej wystawy. Wystawy, która tak naprawdę pokazuje materię ceramiczną z bardzo, bardzo różnych perspektyw. Jak wiecie Państwo, ceramika to jedna z najbardziej kruchych, przede wszystkim jako porcelana, materii. I tu porcelanę również możecie zobaczyć. Ale ceramika bywa również mocna, bywa również pochodzącą z ziemi materią, która jest ciężka. I te właśnie różne spojrzenia na ceramikę jako na materię twórczą możecie Państwo zobaczyć na tej wystawie. Od bardzo delikatnych ptaków, które są częścią pracy pani Sylwii Waleni, możecie zobaczyć mocne formy, jak na przykład Piotra Żurawskiego. Z ogromną przyjemnością gościmy tą wystawę i z ogromną przyjemnością po raz kolejny gościmy w naszych murach Myślenickiego Ośrodka Kultury i Sportu artystów związanych z Akademią. Zapraszamy Państwa do zobaczenia tej niezwykłej wystawy, tym razem na ekranach Waszych komputerów, ale również i u nas w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu.